To już dzisiaj! A co dzisiaj jest? Dzisiaj jest ostatni dzień, kiedy przerabiam busa na kampera i dosłownie jutro wyruszam w podróż dookoła świata. Zostało mi dosłownie kilka rzeczy do zrobienia i spakować się, także nie będę marnował czasu. Lecimy. Pochłonę tylko śniadanie. Nie ma to jak wczorajsza pizza i dzisiejsza kawa. Nie do końca jestem pewien, co powinienem zabrać, ponieważ jadę pierwszy raz w taką podróż, dlatego muszę improwizować. Jak czegoś mi braknie, to sobie dokupię. Nie jadę przecież do dżungli. A jak będę miał czegoś za dużo, to zwyczajnie to porzucę. Lista zadań, które trzeba było wykonać, była bliska nieskończoności. Wszystko, zaczynając od pomysłu, przez kupno busa, zjazd z Holandii, przerobienie busa na kampera, spakowanie i przeniesienie. W międzyczasie byłem dwa razy u mechanika, kilka razy w urzędzie. Łącznie zajęło mi to kilka tygodni i pochłonęło sporo pieniędzy. Na szczęście jestem bardzo blisko końca. Hej! Muszę jeszcze zrobić dosłownie kilka rzeczy i będę wyruszał w trasę. Idę pierw po bank energii, bo potrzebuję światła. Niby mam przedłużacz, bo jestem jeszcze u siebie, ale jakoś wolę czerpać już ze swojego światła, bo sobie zamontowałem. Co prawda ledy, bo nie potrzebuję jakoś dużo światła, ale jest. Ciężkie to. Na razie podłączyłem światło, które pobiera tylko sześć watów na godzinę, więc będzie mi się świeciło przez trzydzieści osiem godzin. Na razie zostawię, bo będę musiał coś tutaj robić jeszcze. A mianowicie łóżko na haczykach. Ono tutaj będzie tak zwisało. Ja sobie będę mógł tutaj usiąść normalnie, wygodnie. I nawet się oprzeć, jak będzie, jak będę chciał, ale jest git, co nie? Muszę sobie je tylko przywiercić. Pomysł jest dobry, tylko kupiłem chyba za mały haczyk i kiedy zaczepiłem o niego łóżko, zwyczajnie go wygięło. Dlatego dla bezpieczeństwa zamontuję cztery. Dobra, zamontowałem sobie to na czterech haczykach, bo ewentualnie tutaj jeszcze jak będzie ciepło, to sobie będę coś wieszał, żeby mi wyschło. Zasłony mam na takich rzepach. Ja sobie też przywierciłem, żeby było bardziej solidne. No i sobie mogę, o proszę, ciemno, jasno, ciemno, jasno. Także będzie dobrze, co nie? Dobra, łóżko przy, przykręcone, zostały mi jeszcze do zrobienia półki z tyłu i przyklejenie dywanika. I zniesienie rzeczy. I nagranie filmu. I zmontowanie tego wszystkiego. Cześć, to ja, Tomek w busie. Właśnie montuję film w busie o Tomku w busie. Skoro już sobie przerwałem, to będę wdzięczny za każde łapki w górę, komentarze i subskrypcje. I pojechanie w podróż. No jest w sumie trochę rzeczy jeszcze. Ale pierw idziemy na przejażdżkę.
Bardziej chodziło, że, że do garażu wjechać. Bo to, co muszę zrobić, to zamontować szafki z tyłu. Tył wygląda tak. Tutaj sobie drzwiczki zamontuję. Tutaj są te drzwiczki. Tutaj na dole będzie na gaz i na jakieś płyny. Tam będzie lewarek. Tutaj wiadro. Tam jeszcze coś może wejdzie. Przymocowałem szafkę. Normalnie mi się otwiera. Tylko wiedzieliście, że zawiasy jak się kupuje, to jest jeden w paczce. Myślałem, że sprzedałem je w parach. Sprzedałem je pojedynczo. Więc kupiłem dwie paczki, czyli dwie sztuki, a powinienem mieć cztery sztuki. Dlatego jednak jadę na przejażdżkę. Tą kamerkę ja montowałem i nie dość, że nieudolnie, bo nieładnie wygląda, to jeszcze na odwrót. Myślałem, że to nie ma znaczenia, że po prostu obraz się sam wróci. Ale niestety nie. Musiałem jeszcze raz to zamontować. Nadal jest nieudolnie. Wyprałem sobie dywanik, ale tak wbrew mojej woli, bo w ogóle powiesiłem go, żeby go wyczepać. Ja nim zapomniałem. Ja sobie tutaj dynda. Dostałem prezent od majstra w postaci dywaniku, który został po remoncie jego mieszkania. Wystarczy trochę pomierzyć i przyciąć. Wtedy zrobi się znacznie przytulniej i zdecydowanie lepiej będzie postawić stopę na miękki dywan niż na chłodne drewno. Zaraz sprawdzimy, czy pasuje. Od dzisiaj nie będzie łażenia w butach po moim nowym domu. Fajnie, co? Dywan. Pasuje. Może trochę, trochę mi się pofałdował, ale nie szkodzi. Ale fajnie, jaram się coraz bardziej, co nie? Zostało mi jeszcze trochę kleju. Wydaje mi się, że nie jest konieczne przyklejanie dywanika do podłogi, ale raczej wolę go mieć na stałe i nie chcę, żeby mi się fałdy porobiły. No i elegancko. Dywan położony. Co teraz? O, mam termometr, nie? Kupiłem termometr normalnie w moim stylu, ponieważ to jest <laughs> termometr, który powinien trzymać się na zewnątrz, więc yy, strasznie nieudolnie go tutaj przyczepiłem. Chodzi o to, że tutaj powinny się przykleić te tasiemki, które były w zestawie. No ale jakbym je przykleił tutaj i, i w ten sposób, to, miał, to miałbym ten termometr na odwrót. A, ale, ale trzyma się i pokazuje, jaka jest temperatura. Także to jest najważniejsze. Dobra, lecimy dalej, bo nie ma czasu. Kupiłem sobie zielony filc na drzwi i tutaj na ścianę, ale chyba za mało zamówiłem i tu brakło. Ale zresztą tutaj e, w tym miejscu, gdzie brakło, będzie, będą stały skrzynki. Ale to zaraz, bo przyniosłem sobie w walizce ubrania. Będę je pakował tutaj i po prostu jestem ciekaw, ile to waży. Dlatego zważyłem się y, sam i z walizką, i potem zważę się z pustą walizką i sobie zrobię magiczną matematykę. I wtedy się dowiem, ile kilogramów mi tutaj sobie balansuje na tej, na tej desce. Nie, to nie jest tylko na tym, to jest przywiercone do tej ściany. Ta ściana jest przywiercona do wszystkiego. To jest wszystko przywiercone do siebie, generalnie to stanowi jedną całość. Także nie ma prawa mi tutaj nic się rozwalić, przemieszczać albo coś, coś w tym stylu.
Dlatego i tak nie będę szalał na drodze, będę jechał, jadę osiemdziesiąt, no to ten bus mi spala gdzieś cztery pięć litrów, co nie? Więc nie ma sensu w ogóle szaleć. Zresztą ja jadę, nie, nie jadę tam na wycieczkę, żeby pojechać. Jest, jestem i, i spadam z powrotem, co nie? E, dobra, sprawdźmy te ubrania. Tutaj ma mi się zmieścić to. No, możliwe, że się zmieści. Znaczy nie cała walizka, tylko ja to wypakuję. Tylko że tutaj będę miał wszystko. I długie, krótkie spodnie, majtki, koszulki, skarpetki. Nawet wziąłem sobie kąpielówki, nie? I takie krótkie spodenki, bo będę sobie pływał, wiadomo.
Nie widać mnie tu.
E, tak więc e, tak to właśnie by wyglądało, co nie? Super miejsce na kamerę, ty, ale nie spodziewałbym się, tylko że się światło tutaj nie zmieści. Więc będzie trochę ciemniawo. Czy sobie światło dam tutaj? No i elegancko. Nie wiem ile dokładnie tego mam, ale jakieś piętnaście t-shirtów, może dwadzieścia, cztery pięć bluz, sześć par spodni, dwie krótkie, cztery długie, dwanaście par majtek, piętnaście par skarpetek. Mówi się dwanaście par majtek, skoro są pojedyncze. dwanaście majtek. Pranie no raz w tygodniu by wypadało zrobić, ale jak się nie uda, to tam zawsze będę miał parę dni zapasu, co nie? Nie no, te majtki też tu zmieszczę. Skarpetki po prostu wcisnę i będzie tak po mojemu, co nie? Żeby było praktycznie. No ale to i tak tylko ja się na to będę patrzył. Że nie wiem, czy wam pokażę. Najważniejsze, żeby się trzymało i żeby nie wypadło, nie? Jak będę gdzieś skręcał czy coś. Dobra, pokażę wam jeszcze. Dobra, jedna część za mną. Zostały jeszcze kuchenne rzeczy. Sypialniane, łazienkowe, samochodowe. No, to jeszcze trochę. Jeszcze trochę i koniec, fajnie.
Gotować będę raczej na zewnątrz, dlatego szafki są niezabudowane, aby mógł sięgnąć po rzeczy z jednej i drugiej strony. Gotować w środku będę tylko kiedy pogoda nie dopisze, albo po prostu kawę lub herbatę do śniadania. Lodówka też będzie przy drzwiach.
Dobra, ale nie mam jeszcze wszystkiego, bo nie mam garnka. Ale generalnie jakoś się to pomieści. Te wszystkie mniejsze rzeczy będą chronione przez tą tutaj, o. A tutaj na dole po prostu ten, albo to yy, dywanikiem jeszcze obiję, albo coś. I po prostu będzie git. I dywanik też dam chyba tutaj na siedzenie. Ta farelka jest ze mną od pierwszego odcinka. Wtedy jak chciałem iść piechotą, to też ją zabrałem. Więc jedzie teraz ze mną, będzie mnie ogrzewać w te jeszcze zimne dni. Zresztą będzie ciepło. Tak mi się wydaje. To mam tyle sprzętu i generalnie wszystkiego, że to samo będzie generować dużo ciepła. Ale pierwsze dni i tak będę jechał na południe, a tam już będzie ciepło, ponieważ na Sycylii jest jakieś powyżej piętnastu stopni na pewno. Dobra, ładujemy. A teraz chemiczne rzeczy.
Mniej więcej tak, tam będzie na pranie, tutaj będą jakieś papiery i jakaś chemia, szampony, płyny, tam jest gąbeczka, gąbeczki do mycia ten, garków. Nie wiem, co mi się może przydać, pierwszy raz jadę taką podróż. Biorę po prostu to, to, co mi się wydaje, że mi się może przydać. Dobra, tu jest jedna skrzynka z jedzeniem. No, trochę mi miejsca zajęło. Kanisterek się tu zmieścił idealnie, bo mam dwa kanisterki. Jeden będzie na brudną wodę, drugi na czystą. Tutaj będzie kranik. Na brudną, ponieważ no nie mogę ścieków sobie tak wylewać po prostu na parkingu. Bo jakby mnie ktoś... No mogę, ale jak ktoś mnie zobaczy, to będzie przypał, więc lepiej tego nie robić. O, tak by było idealnie. Teraz tutaj jeszcze zrobię listewkę, żeby mi to nie pospadało. Tu zrobię listewkę i tam zrobię listewkę. Została mi końcówka kleju, ale przykleję sobie dywaniki na siedzenie, będzie wygodniej. Okej. Spanie. Zaraz sobie pościelę, tylko odkurzę sobie, bo się trochę nakurzyło już. Dzisiaj jeszcze śpię w domu, także pościelę sobie tylko prześcieradło, a reszta po prostu jutro. No jest czarne prześcieradło. Normalnie się tu zmieszczę, będę mógł nawet siedzieć. Tylko że jest jeszcze taka akcja, że jak tu Starlinka dam, to już się nie będę mógł poruszać. Hehe, albo Starlink będzie... Jeszcze nie wiem, gdzie będzie Starlink, ale zaraz sobie coś wymyślę. Można powiedzieć, że skończyłem. Nareszcie, po tylu dniach, tyle roboczo godzin. We dwójkę ja i majster, żeby to zbudować. Potem to przenieść wszystko i, i, i wygląda to myślę, że nieźle. Myślę, że wygląda lepiej niż się spodziewałem. E, więc tak od początku oprowadzę was. Jest trochę syf, już zdążyłem nabrudzić, bo jeszcze nie wszystko schowałem. Jeszcze została mi lodówka, żeby nie było, tu jeszcze nie ma lodówki i muszę do niej rzeczy powsadzać i wtedy będzie gotowe. No i wiadomo, tam kompas, sprzęty, drony i inne pierdoły to już po prostu na koniec sobie wezmę. I wygląda to tak. Czarne zasłony, tutaj trochę nieudolnie. Światło. Tutaj trochę nieudolnie, ale gwarantuję, że działają. Nic nie prześwituje. Jest jeszcze poprawię. O, czarne zasłony. Tutaj jest zielona ściana. Co nie? To jest zielony filc. Tutaj e, będzie mój blat. Tutaj albo będę coś kroił, albo kuchenne rzeczy, albo po prostu będę na kompie siedział. Właśnie w tym miejscu. Tutaj będzie zbiornik na wodę czystą, tutaj na brudną. E, tutaj mam banany. Banany ten, tutaj te jeszcze sprzęty stąd wezmę. No tutaj trochę mi się ten, z tym Starlinkiem trochę nie przemyślałem, ponieważ no nie mam gdzie go dać. I to jest jedyna rzecz, która mi się nie zmieściła. E, mógłbym wziąć albo jego, albo lodówkę. Albo trzymać go po prostu z przodu w kabinie, ale wtedy mogliby go ukraść. Co nie? Tutaj będę miał jakieś gadżety, jakieś pierdółki i tak dalej. Szafę już pokazywałem. Zmieściło mi się tutaj jeszcze nie wiem ile kilogramów ciuchów, ponieważ jeszcze nie zrobiłem tych obliczeń.
E, tutaj jest łóżko. No wiadomo, tutaj są dwie skrzynki z jedzeniem. No to też jest tak trochę przykryte, ten dałem deskę, no jeszcze coś wymyślę, jeszcze mam czas. Zresztą będę teraz e, nic innego nie będę robił, jak siedział w busie, albo coś zwiedzał, albo coś nagrywał. E, no nie chce mi się odpinać po raz kolejny haczyków, ale jak je po prostu odpinam, to wtedy mam gdzie spać. To mi się podnosi i tutaj będę miał różne sprzęty. Ja będę miał elektronikę, kable i inne pierdoły. Generalnie bank energii tu już sobie stoi. pięćdziesiąt dwa procent, nie pamiętam ile było jak zaczynałem, chyba pięćdziesiąt osiem. Czyżby sześć procent żaru na samym świetle? Tutaj będę miał chemiczne rzeczy. Też już jest zapełnione. O, może lepiej to pokażę. Więc e, zabieram tylko te śmieci, które mi tutaj zostały. O, kupiłem sobie stopery. Stopery mi się przydadzą, ponieważ często mam problem z zaśnięciem i jakieś niepotrzebne hałasy mnie męczą. Dobra, zabieram wszystko, co nie jest potrzebne. I idę montować film. Jakby się ktoś zastanawiał, po co mi po dwa komplety, na przykład kubków, albo talerzy, albo sztućców i tak dalej, to muszę wam coś powiedzieć, ponieważ nie jadę sam. Jedzie ze mną Henryka. <laughs> Tylko masz nie odpierdalać. <laughs> A ty masz nie przeklinać. Spierdalaj. Dobra, jednak jadę sam. Także nastał ten czas. Spakowany, gotowy, żarcie jest, spać gdzie jest, internet jest, wszystko jest. Także idę się tylko wyspać i, i z samego rana wyruszam, ponieważ pierwszą trasę mam osiemset jedenaście godzin. jedenaście godzin mi pokazuje, ale to dlatego, że chcę po prostu zahaczyć o parę miejsc. Ale to już w następnym odcinku, więc teraz oficjalnie kończę sezon pierwszy i zaczynamy sezon drugi od przyszłego tygodnia. Ale fajnie. Wojtek Majster, dzięki za pomoc. Bez ciebie by się to nie udało. I Seba! Seba S. Seba S, pozdrawiam, już będziesz wiedział dlaczego. <laughs> Dzięki za oglądanie do końca. Widzimy się za tydzień, albo nawet szybciej.